Nie kocham cię, więc przestań za mną łazić. Gdzie jest Lisander? Gdzie piękna Hermia? Mówiłaś, że ukryli się w tym lasku. Stoję więc w lasku wśród tylu pni, a sam jestem głuchy i głupi jak pień, bo Hermii nie ma. Precz, nie włócz się za mną.
To ty mnie włóczysz za sobą. Przyciągasz mnie jak magnes równie silny jak nieczuły, lecz nie żelazo wabisz. Moje serce w wierności nieugięte jest jak stal. Wyrzecz się siły przyciągania, a i mnie zabraknie sił, by iść za tobą.
Czyż cię uwodzę słodkimi słówkami? Czyż nie oświadczam ci całą szczerością, że cię nie kocham i kochać nie mogę?
I za to jeszcze goręcej cię kocham. Jestem przy tobie jak ten spaniel z przysłowia. Im więcej łoisz, tym więcej się łasi. Traktuj mnie choćby jak psa. Bij, odtrącaj, zaniedbuj, samą zostawiaj. Niegodna? Chcę jednej łaski, móc iść krok w krok za tobą.
Przestań, bo wybuchnę! Już i tak jestem chory na twój widok.
Ja jestem chora, kiedy cię nie widzę.
A twoje dobre imię? Co ludzie powiedzą o Annie, która wypuszcza się za miasto za kimś, kto wcale jej nie kocha?
Twoja uczciwość chroni mnie jak tarcza. Noc dniem się staje, gdy twarz twoją widzę. A to pustkowie leśne wcale nie jest takie puste. Świat cały wygląda z twych oczu.
Nie, ucieknę chyba i schowam się w krzakach. Może pożreć jakieś dzikie zwierzę.